Ale ogromny pomidor. Patrzcie, jakie pomidorki są przy nim malutkie. Aż jestem ciekawa, ile będzie ważył. Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek. Powiem Wam, że ja jeszcze chyba nie odespałam wesela, no ale nic, trzeba działać. Zaraz lecę do banku, mam tutaj skompletowane wszystkie dokumenty. Dobieramy z Grześkiem tak niecałe dwa hektary ziemi. No i będziemy się starać o kredyt, więc wszystkie papiery zaraz zostaną złożone. A później co? A później chyba temat ogórkowy u mnie wiedzie. Ale to jeszcze się okaże, bo czekam właśnie na informację, czy będą ogórki. U nas dzisiaj zupa cukiniowa, cukinia z naszego ogródka. Jasio zebrał świeże dzisiaj rano. Dziadek nam przywiózł truskaweczki, jajka też swojskie.